Jedno święto, wiele nazw. Matki Bożej Gromnicznej, ofiarowanie Pańskie, oczyszczenie Najświętszej Maryi Panny, na wschodzie spotkanie Pańskie, bo wiele różnych perspektyw. To jest bardzo dynamiczna scena, łatwo ją sobie wyobrazić. Na naszych oczach rozgrywa się jakby mini dramat. Wchodzą kolejne postacie, zabierają głos albo nie zabierają. Święty Józef. Każda ma swój udział. Nie w każdej z nich się odnajdziesz, ale myślę, że każdy odnajdzie się przynajmniej w jednej z nich albo w perspektywie tej osoby. Dlatego dzisiaj, bracie, siostro, zachęcam cię, spróbuj spojrzeć na tę scenę z różnych perspektyw, przeżywając ją za każdym razem z inną z obecnych w świątyni postaci. Tych perspektyw będzie aż 6. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić go Panu. Minęło 40 dni. Zakończył się czas rytualnej nieczystości matki po porodzie. Maryja i Józef mogą przyjść do świątyni. Co może myśleć Józef? Przyjąłem to dziecko jak swoje, bo wierzę w Bogu. Chociaż zburzył moje plany. Miałem inny pomysł na życie. Teraz wykupuję małego Jezusa, czyli jeszcze raz biorę odpowiedzialność za dziecię. Oddaję je Ojcu, Bogu Ojcu i zgadzam się być dla Niego jak Ojciec. Nie rozumiem tych wszystkich rzeczy. Mam poczucie, że wiele z nich mnie przerasta. Nie wiem, dlaczego znalazłem się w centrum takich wydarzeń. Ja, zwykły człowiek, który nigdy nie miał wielkich ambicji. Chciałem po prostu mieć rodzinę, być mężem i ojcem. Jestem mężem, ale bez pełni praw małżeńskich. Jestem jak ojciec, chociaż ojcem nie jestem. Zanoszę małego Jezusa do świątyni i odchodzę z nim. Jeszcze raz mówię tak. Amen. Bądź wola Twoja, Boże. Na spotkanie Maryi i Józefa wychodzi inny mężczyzna, Symeon, prorok. Trudno nazwać to, co spowodowało, że wtedy przyszedłem do świątyni. Głos, natchnienie, poruszenie, jakieś wewnętrzne poczucie, że tak trzeba zrobić. Czasami, choć nie zawsze tak mam, wiem, że Duch Święty mnie do czegoś porusza. Sytuacja tak się układa, że naiwnością byłoby zrzucić wszystko na karb przypadku. Teraz widzę rodzinę raczej z tych uboższych, bo mają najtańszą z ofiar, z dzieckiem.
I nagle wszystko staje się dla mnie jasne. To dziecko to On, Mesjasz, Zbawiciel. Biorę chłopca na ręce i zaczynam się modlić. Już nie myślę nad słowami, one płyną same. Wiem, odtąd już wiem, że moje życie jest spełnione. Że wszystkie chwile, kiedy modliłem się, choć wydawało się to próżne, byłem wierny przykazaniom, chociaż ludzie wokół gardzili mną, uważali za głupca. Cynicy szydzili z tego, że w Bogu mam nadzieję. Wszystkie te chwile odchodzą w niepamięć, to już nieważne. Jest Bóg i jest tak blisko. Teraz mogę odejść, mogę umrzeć i dziś, a mogę żyć wiele lat. To już nieważne. To doświadczenie bliskości wystarczy mi za wszystko. Ale Symeon prorokuje dalej. A twoją duszę miecz przeniknie, słyszy Maryja. Co to znaczy? Przyjdzie na mnie cierpienie? Mój syn będzie znakiem, któremu sprzeciwiać się będą. Oczywiście, że będzie mnie boleć, kiedy będą cierpieć moi bliscy. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak to będzie, ale skoro mój syn ma odkupić świat, będzie to miało swoją cenę, bardzo wysoką. A dla mnie jako matki najtrudniejsza jest zawsze bezradność. To, że chciałabym zrobić tak wiele, a mogę tak mało. Moja modlitwa wydaje się niewiele zmieniać. Ale wtedy wracam do zwiastowania, do Bożej obietnicy wypowiedzianej przez Archanioła, do tego, że Bóg jest wierny. Nie obiecał mi, że będzie idealnie, że nie będzie żadnych problemów, ale dał słowo, że to On zwycięży. O tym chcę zawsze pamiętać. I kiedy tak Maryja dziwiła się temu, co mówiono o Panu Jezusie i rozważała to w swoim sercu, podeszła tam inna kobieta, starsza o kilkadziesiąt lat. Lata wdowieństwa, lata samotności, lata modlitwy i postu, lata wypełnione sensem. Inni mogą mi współczuć, nie rozumieć mnie, mówić: biedna Anna tak młodo straciła męża, co to teraz za życie? Ale ja wiem, że moje życie jest wypełnione nadzieją. Nie muszę mieć wiele. Mam czas. Teraz w moim wieku wielki skarb i mogę go ofiarować Bogu jako znak mojej miłości do Niego.
Nie każdy zrozumie moje podejście. Niektórzy nawet uznają, że jestem tak słaba, że muszę szukać złudnej nadziei, wierząc Bogu, pocieszać się, znieczulać Nim. A ja wiem, że to ich nadzieje, oparte na własnych siłach, są złudne. Ale chcę ich uchronić przed rozczarowaniem. Dlatego mówię wszystkim o Bogu, który nas wyzwoli. Dlatego modlę się zwłaszcza za tych, którzy wcale się nie modlą. Piąta perspektywa to perspektywa dzieciątka, zaledwie 40-dniowego. Prawo zostaje dopełnione, ale to jego ofiarowanie jest jakby nieudane, bo przecież istotą rytuału było wykupienie. Pierworodny syn powinien być poświęcony Bogu, ale zamiast składać go w ofierze, rodzice symbolicznie wykupują go, składając w ofierze zwierzęta, a syn wraca do rodziców. A tutaj syn, chociaż zostaje przy matce, jest też przecież zjednoczony z ojcem. To ofiarowanie się spełnia w nim. Za 12 lat powie w tym samym miejscu, w tej świątyni: powinienem być w tym, co należy do mojego ojca. Jego uczniowie mają podobny los. Nie uciekają od świata, nie izolują się, żyją, pracują, uczą się, rozmawiają z innymi, ale jednocześnie nie mogą być tylko ziemscy. Muszą być też przy Ojcu, świadomi, że należą do Niego, że są Jemu poświęceni. Jesteś i powinieneś, powinnaś być tu i tam, stojąc twardo na ziemi, ale ze wzrokiem utkwionym w niebo. Uczeń i naśladowca Chrystusa. 5 osób, 5 perspektyw. To gdzie szósta? Tutaj. Możesz wyobrazić sobie siebie jako uczestnika, uczestniczkę tej sceny. Gdzie stoisz? Jesteś tam od samego początku? Czy tak jak Symeon albo Anna w pewnym momencie wchodzisz? Jak reagujesz na słowa Symeona i Anny? Kogo z nich najbardziej rozumiesz? Józefa, który zmaga się z niezrozumieniem woli Bożej, ale chce być wierny? Symeona, który cieszy się, że jego życie ma sens? Maryję, pełną obaw i niejasności, ale ufającej przy tym Bogu? Czy Annę, spokojną, uformowaną przez lata modlitwy? A może nie odnajdujesz się w żadnej z tych perspektyw? Może twoja jest jeszcze inna? Może tak być, ale żeby to była dobra, niezaburzona perspektywa, potrzeba jednego. W tej scenie i zawsze wpatruj się w dzieciątko.